Gdybym miał 25 lat, nigdy nie wydałbym oszczędności życia na ten model samochodu. Ten prestiżowy model z lat 2005-2013 ma usterki, o których nieuczciwi sprzedawcy milczą. Silniki cierpią na wycieki oleju, które prowadzą do poważnych uszkodzeń. Układ Vanos często się psuje, powodując spadek mocy i zapalenie się kontrolki silnika. W silniku N57 klapy wirowe w kolektorach dolotowych potrafią się urwać, a części dostają się do wnętrza silnika. To tragedia dla portfela. Diesle M47 2.0 występują w kilku wersjach mocy, ale wszystkie mają problemy z nadmiernym zużyciem oleju i wypalaniem filtra DPF. Co gorsza, jakakolwiek naprawa silnika wymaga oryginalnych części. System multimedialny i czujniki to kolejna loteria. Nigdy nie wiesz, kiedy odmówią posłuszeństwa. Jeśli planujesz zakup, koniecznie zleć profesjonalną diagnostykę. W Autotesto sprawdzimy każdy szczegół, żebyś nie żałował decyzji. Zdecydowanie uciekaj od BMW serii 3 E90.